Rozpoczynając tę modlitwę, wyruszasz w obiecującą podróż, która może wywołać cuda w Twoim zdrowiu i pokoju ducha. Każde wypowiedziane słowo w tej modlitwie to akt wiary, zdolny do przesuwania gór, burzenia przeszkód i przyciągania boskich łask do Twojego życia dziś. Wzywamy wstawiennictwa Matki Bożej z Lourdes, Matki pełnej miłosierdzia, aby tak jak przyniosła nadzieję i uzdrowienie wielu, tak mogła również przynieść odnowę i ulgę Tobie w tym momencie. Zobowiązuję się interweniować w Twoim życiu. Czas nadszedł, a cuda są w zasięgu ręki. Podnieś swój głos, a światło Matki Bożej z Lourdes niech wstąpi do Twojego domu, przynosząc ulgę w bólach, odnowę duchową i nowy początek w akcie wiary i wspólnoty. Jako znak naszej wiary i jedności zapraszam Cię do zostawienia w komentarzach zdania. Matko Boża z Lourdes, przynieś uzdrowienie i pokój do mojego życia. Amen. Przed rozpoczęciem serdecznie dziękuję za Twoją obecność tutaj dziś. Pamiętaj, każda modlitwa ma boski cel i dołączając do tej modlitwy, bądź otwarty na przemianę, którą Matka Boża z Lourdes może przynieść do Twojego życia. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to proszę i zostaw lajka, aby więcej osób mogło zostać dotkniętych przez te potężne modlitwy. Udostępnij również ten film znajomym i rodzinie poprzez media społecznościowe, pomagając rozprzestrzeniać tę wiadomość o wierze i cudach. Zaczynajmy modlitwę poświęconą Matce Bożej z Lourdes w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Matko Miłosierdzia, w Twojej obecności znajdujemy ulgę dla naszych strapionych serc. Ty, która jesteś bezpiecznym schronieniem dla grzeszników i światłem przewodnim dla zagubionych, spójrz na mnie z ogromnym współczuciem w tym momencie bólu i potrzeby. Skromnie proszę, aby Twoja macierzyńska ręka rozciągnęła się nad moim życiem i nad wszystkimi, którzy cierpią, przynosząc ulgę i uzdrowienie, Matko. Boże, który byłeś świadkiem cudów, które tylko Twoja moc może dokonać, wstawiaj się za nami teraz z tą samą dobrocią i czułością, z jaką patrzyłeś na cierpienie w grocie Massabielle.
Nasza Pani Niepokalana, pojawiając się w grocie, przemieniła to miejsce w święte sanktuarium, gdzie wielu znalazło ulgę dla swoich cierpień, zarówno duchowych, jak i fizycznych. Z tą samą ufnością przychodzę do Ciebie, prosząc o Twoje święte wstawiennictwo, Dziewico Niepokalana, Matko Miłosierdzia, schronienie grzeszników i pociecha strapionych dusz. Spójrz na mnie z litością, tak jak uczyniłaś w grocie Massabielle, przynosząc nadzieję światu. Skromnie proszę o Twoje macierzyńskie wstawiennictwo za wszystkich, którzy cierpią na ciele, umyśle i duchu. Daj mi nadzieję w tych trudnych czasach. Przez Twoje wstawiennictwo dokonałeś wielu cudów uzdrowienia. Pamiętam pierwszy cud w Kanie, gdy wstawiałaś się za nim. Teraz proszę, abyś wstawiła się również za mną. Usłysz moje modlitwy, Święta Mario, i módl się za mnie teraz i w godzinie mojej śmierci. Matko Boża, z blaskiem Twojego uśmiechu i delikatnym światłem Twojej obecności modlę się, aby podobna obecność Boga przyszła do mojego życia, aby mogłem wypełnić specjalną misję, którą Bóg mi przeznaczył, aby otrzymać potrzebną łaskę, miłosierdzie i błogosławieństwa, tak jak uczyniłaś dla Bernadette, patrząc na nią z macierzyńską miłością i hojnością. Przychodzę przed Tobą również z pokorą, prosząc, abyś spojrzała na mnie z tą samą miłością i współczuciem. Pomóż mi zbudować głęboką więź z Bogiem. Ofiaruję tę modlitwę, abyś pomogła mi nawiązać kontakt z Bogiem Wszechświata, Stwórcą nieba i ziemi. Podtrzymując obecność i światło Boże w moim życiu, posiadam wszystko, nawet w obliczu niepewności co do Jego rzeczywistości. Błagam o pomoc w odkrywaniu szczęścia i pokoju, które płyną z Jego istoty w chwilach niepokoju i rozpaczy. Pozwól mi odczuć Twoją potężną wpływ, Święta Matko Różańca. Jestem przekonany, że Twoje modlitwy w moim imieniu będą uważnie wysłuchane przez Boga. Dedykuję tę modlitwę jako znak skruchy za wszystkie moje błędy. Niech Bóg wybaczy mój gniew, niewiarę i pochopne osądy. Matko Maryjo, proszę, okaż współczucie i módl się za moje cierpienie. Modlę się, abyś pomogła mi zachować nadzieję w chwilach przeciwności i pokusy oraz aby łaska Boża była motorem mojego życia.
Niepokalana Dziewico, Matko Miłosierdzia, Ty, która jesteś ukojeniem dla chorych, schronieniem dla grzeszników i pocieszeniem dla strapionych, znasz moje potrzeby, niepokoje i cierpienia. Spójrz na mnie z miłosierdziem i wstaw się za mną, abym mógł cieszyć się dobrym zdrowiem i aby moje ciało stało się prawdziwym sanktuarium Boga. Dedykuję tę modlitwę Tobie, moja umiłowana Pani zdrowia. Jeśli w tej chwili walczę z jakąś chorobą, proszę o moje uzdrowienie. Modlę się również za Twoje wstawiennictwo i ochronę przed wszystkimi chorobami i nieszczęściami tego świata. Dziewico Maryjo, uznaję moc Twoich modlitw przed Bogiem. Wyrzekam się wszystkich moich grzechów i słabości, szukając przebaczenia i uzdrowienia przez Twoje wstawiennictwo. Święta Matko, nie lekceważ moich próśb w Twoim nieskończonym miłosierdziu. Wysłuchaj mnie i odpowiedz mi, Ty, która przyniosłaś na świat Zbawiciela. Spójrz na mnie z czułością. Stoję przed Matką Bożą z Lourdes, której uzdrowienia i cuda w grocie Massabielle są świadectwem jej wstawiennictwa. Proszę, abyś udzieliła mi swojego uzdrawiającego dotyku, który złagodzi mój ból i smutek, przywróci moje zdrowie i dokona cudów w moim życiu. Modlę się o uzdrowienie fizyczne, emocjonalne i duchowe, błagając Matkę Bożą z Lourdes, aby pocieszyła i uzdrowiła wszystkich cierpiących. Modlę się o przywrócenie zdrowia wszystkim, którzy borykają się z chorobami, urazami lub niepełnosprawnościami. Modlę się również o uzdrowienie zranionych relacji, emocjonalnych ran i duchowych udręczeń. Niech Najświętsza Dziewica Maria z Lourdes otoczy mnie swoimi kochającymi ramionami, dając mi siłę i odwagę do stawienia czoła wszystkim wyzwaniom. Wyrażam wdzięczność za wszystkie otrzymane błogosławieństwa i dziękuję Matce Bożej z Lourdes za wszystkie udzielone łaski. Uznaję, że wszelkie dobro pochodzi od Boga i proszę o łaskę, aby zawsze być otwartym i wdzięcznym za Jego błogosławieństwa. Modlę się za tych, którzy potrzebują uzdrowienia i cudów, szczególnie za tych, którzy stracili nadzieję. Proszę Matkę Bożą z Lourdes, aby wstawiła się za mną i udzieliła mi łask potrzebnych do wytrwania w nadziei i zaufania w Bożą opatrzność. Proszę również o łaskę otwarcia się na wolę Bożą, nawet jeśli oznacza to przyjęcie cierpienia.
Uznaję, że czasami Bóg dopuszcza cierpienie dla mojego większego dobra. Proszę o siłę, aby połączyć moje cierpienie z cierpieniem Chrystusa dla odkupienia świata. Wiem, że życie może być trudne, stawiając wyzwania i trudności, które czasami wydają się nie do pokonania. Dlatego proszę o siłę, aby móc stawić czoła wszystkim wyzwaniom, które napotykam na swojej drodze. Modlę się o serce ufające Bożej opatrzności i o ducha odpornego i wytrwałego w obliczu przeciwności. Proszę o rozeznanie, aby doceniać piękno we wszystkim, nawet w tych rzeczach, które początkowo mogą wydawać się trudne lub nieinteresujące. Zwracam się o łaskę odczuwania radości w cierpieniu i zrozumienia, że każda przeszkoda jest drzwiami do wzrostu i transformacji duchowej. Wyrażam solidarność z wszystkimi, którzy stają w obliczu przeciwności, życząc, aby otrzymali te same błogosławieństwa, których szukam. Siły i pocieszenia w wiedzy, że nigdy nie są sami i że Bóg ich nieustannie towarzyszy. Modlę się, aby łaska Boża przemieniła mnie w narzędzie Jego miłości i współczucia na świecie, szczególnie dla tych, którzy czują się opuszczeni i zrozpaczeni. Aspiruję być filarem wsparcia i pocieszenia dla wszystkich wokół mnie, zdolnym słuchać, oferować pomoc i zachować otwarte i miłosierne serce. Pragnę dostrzegać błogosławieństwa w moim życiu i mieć odwagę wykorzystać je do pozytywnego wpływu na świat. Pragnę być promotorem zmian i odnowy, zarówno w mojej społeczności, jak i poza nią. Modlę się o powrót do zdrowia i uzdrowienie wszystkich, którzy zmagają się z chorobami lub urazami fizycznymi. Modlę się za tych, którzy cierpią na przewlekły ból lub niepełnosprawności, aby zachowali odwagę i wiarę w obliczu przeciwności. Również wstawiam się za tymi, którzy przechodzą proces rekonwalescencji po operacjach i innych zabiegach medycznych, błagając o ich szybkie i pełne wyzdrowienie. W obszarze zdrowia psychicznego i emocjonalnego proszę o ulgę i uzdrowienie dla tych, którzy stają przed tymi wyzwaniami, oraz o potrzebne wsparcie, aby mogli pokonać swoje trudności. Modlę się za wszystkich, którzy mierzą się z skomplikowanymi sytuacjami życiowymi, takimi jak bezrobocie, problemy finansowe czy konflikty rodzinne, mając nadzieję, że znajdą siłę i odporność potrzebną do przezwyciężenia tych trudnych okresów. Modlę się za tych, którzy zmagają się z wyzwaniami duchowymi, takimi jak wątpliwości, lęki i oddalenie od Boga. Proszę, abyście czuli wsparcie w przekonaniu, że jesteście kochani i cenieni i abyście otrzymali łaskę, która wzmocni waszą wiarę i pogłębi waszą relację z Bogiem. Matko Boża z Lourdes, niepokalana Królowo Nieba, pokornie proszę o Twoje wstawiennictwo, o uzdrowienia i cuda. Jego pojawienie się w grocie Massabielle spowodowało wytryśnięcie cudownego źródła, które uzdrowiło i pocieszyło niezliczoną liczbę dusz na całym świecie. Ty, Matko chorych, pocieszycielko strapionych i ucieczko grzeszników, proszę Cię, abyś jako słodka i współczująca matka wstawiała się za mną w chwilach cierpienia fizycznego, emocjonalnego i duchowego. Prowadź mnie po macierzyńsku i zaprowadź do współczującego serca Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który leczy wszystkie choroby i odpuszcza wszystkie grzechy. Pomóż mi otrzymać łaski potrzebne, abym mógł stawić czoła wszelkiemu bólowi i próbom z cierpliwością i wiarą. Zawierzam Was wszystkim, którzy cierpią z powodu choroby, aby mogli znaleźć ulgę i ukojenie w Waszym pełnym miłości dotyku. Wstawiaj się za nami u Twojego ukochanego Syna, abyśmy odzyskali zdrowie, nabrali nowej nadziei i zostali umocnieni w wierze. Błogosław nam, o miłosierna Matko, Twoją uzdrawiającą łaską i pomóż nam kroczyć przez życie z ufnością i odwagą, wiedząc, że Ty zawsze jesteś Matką miłości. Matko Boża z Lourdes, w swojej nieskończonej dobroci i współczuciu odpowiedz na moje modlitwy i wstawiaj się za mną przed tronem Boga. Tak jak Bernadetta znalazła pocieszenie i nadzieję w Twojej obecności w grocie Massabielle, tak i ja szukam pocieszenia i uzdrowienia, które tylko Ty możesz dać tym, którzy tego potrzebują. Niech Twoje boskie światło rozproszy cienie choroby i przyniesie uzdrowienie wszystkim cierpiącym.
Niech osoby stawiające czoła wyzwaniom fizycznym, emocjonalnym i duchowym znajdą w Tobie źródło siły i pocieszenia. Niech Twoje wstawiennictwo u Twojego ukochanego Syna, Jezusa Chrystusa, udzieli nam łaski zdrowia, pokoju i pociechy. Niech Matka Boża z Lourdes będzie obecna w chwilach trudności i udręki, oferując swoją macierzyńską opiekę i zawsze prowadząc nas drogą wiary i nadziei. Najświętsza Maryja, Panna z Lourdes, kochająca i troskliwa Matka przez wszystkie wieki, jej obecność w życiu tych, którzy jej szukają, jest światłem i nadzieją pośród mroków bólu i nieszczęść. Jest znana jako matka, która z miłością czuwa nad cierpieniem i z otwartymi ramionami przyjmuje wszystkich wyczerpanych i przytłoczonych niepowodzeniami życiowymi. Dzisiaj z pokorą staję przed Tobą, ufając w Twoje potężne i skuteczne wstawiennictwo. Wiem, że tak jak każda oddana matka, Twoje serce przepełnione jest współczuciem z powodu cierpienia Twoich dzieci. Podobnie jak niegdyś ulżyłeś chorym i pocieszyłeś strapionych, którzy klękali w grocie Massabielle, tak teraz zwracam się do Ciebie, szukając Twojej boskiej łaski. Modlę się do Ciebie, droga Matko, za wszystkich, którzy stają w obliczu pozornie nieprzezwyciężalnych zmagań. Niech Twoje światło rozjaśni życie tych, którzy pogrążeni są w rozpaczy, przynosząc ulgę, nadzieję i pewność, że nie są sami. Proszę także Ciebie, Matko Boża z Lourdes, wstawiaj się u Twojego Syna za wszystkimi, którzy są bliscy utraty wiary, aby przeciwności ich nie zniechęciły, ale w Tobie znaleźli nową siłę i niezachwianą ufność w dobroć i miłość Boga. Wstawiaj się, droga Matko, za tymi, którzy pogrążeni są w żałobie, za tymi, którzy opłakują stratę bliskich, aby Twoja macierzyńska miłość osuszyła ich łzy i napełniła ich serca pokojem i pocieszeniem. Błogosław rodzinom, zwłaszcza tym, które przeżywają kryzysy i podziały, aby za Twoim wstawiennictwem w ich domach zapanowała miłość i harmonia, a pokój zapanował wszędzie, przemieniając każdy dom w sanktuarium, w którym miłość Boga jest doświadczana i dzielona z innymi. Matko Boża z Lourdes, Wiem, że droga, którą przygotował dla nas Bóg, jest często trudna, pełna wyzwań i prób, ale ufam, że będę w stanie przejść ją odważnie i z wiarą. Proszę, abyś towarzyszył mi na każdym kroku tej podróży, abyś mnie prowadził, wzmacniał i zachęcał do wytrwałości, nawet jeśli wszystko wydaje się przeciwne. Niech będę żywym świadectwem Bożej miłości i miłosierdzia na świecie. Podobnie jak Bernadette pragnę, aby moje życie było odbiciem wiary, którą w Tobie pokładam, i aby dzięki mojemu świadectwu inni również mogli znaleźć w Tobie pomoc i wstawiennictwo, których potrzebują. Kochana mamo, proszę Cię, opiekuj się mną w każdej chwili mojego życia, a szczególnie w godzinie mojej śmierci. Niech u kresu mojej ziemskiej wędrówki zostanę przyjęty w Twoje matczyne ramiona i zaprowadzony do obecności Twojego Syna, gdzie znajdę wieczny odpoczynek. Matko Boża z Lourdes, pokładam ufność w Twoim wstawiennictwie i wierzę w moc Twoich modlitw, abym dzięki nim otrzymał wszystkie łaski potrzebne do życia pełnego pokoju i miłości Boga, abym mógł uwielbiać Pana we wszystkim i stać się narzędziem Jego woli w świecie, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę, że ta modlitwa do Matki Bożej z Lourdes przyniesie wielkie błogosławieństwa w Twoim życiu. Udostępnij, aby więcej osób mogło skorzystać z tego potężnego wstawiennictwa. Jeśli poruszyła Cię ta chwila modlitwy, zachęcam do obejrzenia innych filmów na naszym kanale. I nie zapomnij polubić filmu. Każdy like jest jak gwiazda nadziei, która świeci na niebie YouTube, pokazując, że tego typu treści są cenne i potrzebne Tobie i wielu innym osobom, które szukają cudów i boskiej interwencji poprzez modlitwę. Każda interakcja i udostępnienie jest dla nas niezwykle istotne, ponieważ pomaga nam przekazywać Wam więcej inspirujących przesłań i modlitw. Dołącz do naszej społeczności i zasubskrybuj kanał, klikając w dzwonek, aby nie przegapić żadnych nowości. Zostawcie także swoje modlitwy i prośby modlitewne w komentarzach i miejcie pewność, że Matka Boska z Lourdes zawsze jest u waszego boku. Wstawia się za wami i prowadzi waszą drogę. I nie przegap, mamy jeszcze dwa niesamowite filmy, równie pełne mocy, gotowe pobłogosławić każdą chwilę twojego życia.